Cześć! W tym odcinku pokażę, jak podłączyć zestaw O D U I D U pięć G od T P-Linka i skonfigurować na nim połączenie z internetem. Zapraszam! Zestaw O D U I D U składa się z dwóch urządzeń. Pierwsze to O D U, czyli zewnętrzny router pięć G T P-Link N E dwieście jedenaście. Montujesz go na zewnątrz, na przykład na ścianie budynku lub na maszcie. Drugie urządzenie to I D U, czyli router Wi-Fi. W tym przypadku jest to T P-Link H X pięćset dziesięć. W zestawie z O D U znajdziesz elementy do jego zamocowania, a w zestawie z routerem Wi-Fi zasilacz i kabel Ethernet. A od czego zacząć? Jak to wszystko ze sobą połączyć i skonfigurować? Najpierw sprawdź, gdzie jest najbliższy nadajnik. To w jego kierunku ustawisz O D U. Wejdź na stronę b t search kropka p l, wybierz z listy sieć Orange i znajdź lokalizację na mapie, w której będziesz montował zestaw. Router ma anteny kierunkowe i anteny dookólne, dlatego nie będziesz musiał bardzo dokładnie ustawiać urządzenia w kierunku nadajnika. Ważne, żeby był on ustawiony w jego kierunku, a nie na przykład na drugiej ścianie budynku. Zainstaluj go na zewnątrz budynku. Najlepiej jak najwyżej i oczywiście w kierunku nadajnika. Dobrym rozwiązaniem będzie wysięgnik lub maszt, taki, na którym zazwyczaj instaluje się anteny satelitarne. Możesz wtedy obracać urządzeniem, co ułatwi Ci ustawienie optymalnego sygnału. Pamiętaj, że konstrukcje metalowe i inne anteny w pobliżu routera mogą zakłócać sygnał, dlatego zachowaj pomiędzy nimi przynajmniej jeden metr odstępu. Natomiast w przypadku montażu routera na ścianie budynku umieść go jak najwyżej, tak żeby nie zasłaniał go na przykład okap dachu, daszek, drzewo lub inne przeszkody. I tu też, tak jak mówiłem wcześniej, ważny jest dystans jednego metra od innych anten i elementów konstrukcji metalowych. Masztu i uchwytu nie ma w zestawie. Jeśli wszystko przygotowane, to możemy zaczynać instalację. Najpierw włóż kartę SIM. W taki oto sposób. Załóż klapkę i dobrze ją dokręć.
Na kabel Ethernet załóż dławnicę kablową, a następnie podłącz kabel do O D U. Skręć wszystkie połączenia ręką do oporu. Na naklejce znajdują się dane, które będą potrzebne później do konfiguracji. Zapisz je lub po prostu zrób zdjęcie telefonem. Teraz zamontuj urządzenie. W zestawie są dwie opaski, dzięki którym zamontujesz go na maszcie. Opcjonalnie możesz umieścić O D U na ścianie. W zestawie znajdziesz odpowiedni uchwyt. Przewód przymocuj do masztu, na przykład opaską zaciskową, aby zapobiec uszkodzeniom, na przykład przez wiatr. Kabel Ethernet doprowadź do miejsca, w którym będzie ustawiony router. Podłącz go do gniazda P O E w zasilaczu. W zestawie z routerem Wi-Fi jest drugi kabel Ethernet, którego jeden koniec podłącz do zasilacza do gniazda oznaczonego jako LAN, a drugi do routera Wi-Fi, do portu oznaczonego jako W A N LAN. Podłącz zasilanie i poczekaj chwilę, aż oba urządzenia się uruchomią. Teraz możesz skonfigurować połączenie z internetem. Spójrz na naklejkę na routerze Wi-Fi. Znajdziesz tam nazwę sieci Wi-Fi i hasło do niej. W komputerze lub telefonie wybierz tę sieć i połącz się z nią.
Uruchom przeglądarkę i wpisz t p link modem kropka net. Przepisz hasło z naklejki na O D U. Teraz przyda Ci się zdjęcie, które masz w telefonie. Kliknij Zaloguj się. Dalej i odblokuj. Wpisz kod PIN do karty SIM i kliknij Zapisz. Przejdź przez kolejne kroki kreatora i gotowe. Masz już dostęp do internetu. A, i jeszcze jedna rzecz. Jakość odbieranego sygnału możesz sprawdzić w aplikacji Aginet. Wystarczy, że wykonasz pomiar, a aplikacja pokaże Ci, jaka jest siła sygnału. Możesz tak wtedy ustawić O D U, żeby jakość odbieranego sygnału była jak najlepsza. A jeśli masz pytanie, zadaj je na forum Nasz Orange. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!